Bezpiecznie?
Trudno mi powiedzieć.
E, No tak, ale chyba mniej bezpie- chyba bardziej bezpiecznie niż kiedyś, ale nie jestem pewna, bo rzadko tutaj przebywam.
Hmm?
Ale kiedyś, jak dojeżdżałam, było więcej różnych takich e, podejrzanych osób, teraz chyba troszkę inaczej jest.
A czy widzę pani...
Rzadko chodzę, ale nie, czuję się bezpieczna raczej.
Ale widzi pani tutaj te służby mundurowe, tutaj sokistów, tak?
Czasami tak. Mhm.
Chodzą?
Mhm. Chodzą, chodzą.
A co jeżeli na przykład... Jeżeli na przykład weźmie pani pod uwagę tutaj czystość, jak pani to ocenia?
Ale mogłoby być czyściej, zdecydowanie.
Tak?
Mhm.
Na dworcu jest bezpiecznie?
Myślę, że nie.
Nie? A dlaczego?
Ogólnie jest tutaj brudno, szaro w tym, na tym dworcu.
W dworcu jest bezpiecznie?
No, wydaje mi się chyba, że tak.
Ale czy na przykład zauważ, zauważy pan kiedyś tutaj służby mundurowe sokistów w razie potrzeby, jakby trzeba było? Czy są oni dostępni tutaj?
Oj, powiem pani, że jestem tak rzadko tu na dworcu w Szczecinie, że, że, że... Ale raczej, raczej się kręcą. Paliłem papierosa przed chwilą i akurat policję widziałem.
Jest bezpiecznie?
Za dnia tak.
A w nocy?
No raczej nie bardzo. To parę razy byłem, to... Mm.
Czyli nie widać tutaj służb mundurowych w nocy? Sokistów?
Gdzieś tam czasami ktoś tam się przejdzie, ale co się dzieje tak naprawdę, co, gdzie oni są, powinno być więcej.
Mhm.
Znaczy do tej pory nigdy się nie spotkałam z czymś, co dawałoby jakiś niepokój, jakieś sygnały, także nic.
A czy na przykład zauważa pani, jak pani tutaj jest służby mundurowe, sokistów?
Czasami widywałam.
Mhm. A na temat czystości mogłaby pani coś powiedzieć? Pamięta pani tutaj, jak było przed remontem?
Pamiętam. Jest lepiej.
Lepiej?
Zdecydowanie lepiej, tak.
Co pan powie na temat czystości tutaj na dworcu?
No, teraz to nie ma co narzekać, bo kurczę, chlapa na dworze to nie...
A pamięta pan, jak tutaj było kiedyś, jak przed remontem? Jak to wszystko?
No, czy nie fajnie się wchodziło pod spodem, tam zawsze coś tam fekaliami śmierdziało, a tak to ogólnie teraz chyba się poprawiło.